Wielki, wypasiony. No kurwa, tego ślimaki zjadły.
Grzyb na dnie dolinki otoczonej piaskiem fluwioglacjalnym, różnoziarnistym, głównie średnioziarnistym, źle obtoczonym ze skaleniami. Dobra, nagrywam.
Dobra, idziemy dalej.
Marian kopie
Oż ty kurwa!
swoją pierwszą norę. <laughs> Na razie wchodzi mu tylko głowa. Tam gdzieś na dnie podobno są dolomity. Te, kurwa, margle. Znaczy, margle są.
Nikt nie wie, co tam jest. Trzeba go okopać dookoła. To nikt tego nie widzi.
Dobra, no, jak dokopiemy się do margli, dalsza część.
A tu stąd. Tak, tak. Ja to wyniosę, ten kamyk tam później pokażemy go jeszcze.
Nie, w porządku, ja tylko patrzę, bo na początku wydała mi się interpretacja trochę naciągana, ale faktycznie, nie, faktycznie, bo ja mam taki kawałek i to jest całkowicie tutaj losowo.
A teraz